Tym razem pokażę Wam, jak przygotować to piękne rollo z boczku, do którego użyłem przyprawy do kiełbasy górnika od firmy Jelux. Zacznij od rozcięcia boczku, tak jak widzisz na filmie. Następnie boczek natrzyj peklosolą w stosunku dwadzieścia jeden gramów na jeden kilogram masy mięsa oraz sporą ilością przyprawy do kiełbasy górnika. Całość musisz dokładnie wmasować. Taka moja sugestia, żeby mięso nie rozpadało się, proponuję jednak rozbić je tłuczkiem do mięsa. Tak przygotowane mięso musisz ciasno zawinąć. Na końcu możesz wspomóc się sznurkiem, a następnie zapakować taki baton w siatkę wędliniarską i odstawić na dwadzieścia cztery godziny do lodówki. Boczek piecz w temperaturze stu dwudziestu stopni Celsjusza do uzyskania wewnątrz mięsa około siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt stopni. Z kodem Janusz dziesięć wszystkie potrzebne przyprawy i akcesoria kupisz w sklepie Jelux Polska. Pozdrawiam.